Hej, wchodzą nowe zmiany dla kierowców ciężarówek w Unii Europejskiej. Parlament Europejski właśnie poparł nowe przepisy dotyczące praw jazdy zawodowych. I co się zmienia? Po pierwsze, wiek. Od teraz będzie można zdobyć prawo jazdy na ciężarówki już od osiemnastego roku życia, pod warunkiem, że masz certyfikat kompetencji zawodowych. To spadek z dotychczasowych dwudziestu jeden lat. Po drugie, cyfrowe prawo jazdy. Do końca dwa tysiące trzydziestego roku wszystkie prawa jazdy w Unii Europejskiej mają być dostępne w formie cyfrowej przez Europejski Portfel Tożsamości Cyfrowej. Po trzecie, lepsze uznawanie praw jazdy z państw trzecich. Unia Europejska zaczyna budować ramy, by łatwiej było uznawać prawa jazdy z krajów poza Unii. To nie tylko szansa dla takich kierowców, ale również dla firm cierpiących na brak rąk do pracy. Po czwarte, jazda od siedemnastego roku życia. Młodzi kierowcy będą mogli rozpocząć jazdy pod opieką od siedemnastego roku życia. I to w kategoriach B, C, C jeden, C jeden E. Unia Europejska szacuje, że do dwa tysiące trzydziestego roku zabraknie nawet pięćset tysięcy zawodowych kierowców. Stąd właśnie tak duże zmiany. I łatwiejszy dostęp do zawodu to próba załatania tej luki, zanim problem się powiększy. Branża przyjęła te zmiany z entuzjazmem. Międzynarodowa Unia Transportu Drogowego nazwała je kamieniem milowym dla sektora. A Ty co sądzisz o takich zmianach? Daj znać w komentarzu.